Cześć widzowie, dawno niczego nie nagrywałem, ale pozmieniało się kilka rzeczy, o których warto wspomnieć, także zapraszam do słuchania. Cofniemy się do września ubiegłego roku, to właśnie wtedy podjąłem tutaj próbę tego streamowania. Byłem w sumie bardziej ciekawy, w ogóle nie nastawiony na jakieś efekty. Zostałem bardzo ciepło przyjęty przez społeczność Taernu. To mnie tam trochę popchnęło do przodu, żeby poświęcić temu więcej czasu. Była to dla mnie znakomita zabawa. Podobało mi się na tyle, że zostałem do tego momentu. Minęło 9 miesięcy. Były jakieś tam wzloty i upadki. Jeżeli się orientujecie, jeżeli jesteście na bieżąco, to na pewno zauważyliście, że Broken Ranks zaliczył dość spory spadek, jeżeli chodzi o oglądalność. Nie mam tu żadnych liczb, aby mógł się wypowiedzieć o liczebności graczy na serwerach, ale biorąc pod uwagę to, co się dzieje tam gdzieś na YouTubach, niekiedy podglądam również na Twitchu. Liczby wskazują na to, że za czasów Taernu było więcej widzów niż jest w chwili obecnej. Ja nie wiem, z czym jest to związane. Jeżeli macie jakieś pomysły, możecie napisać w komentarzu. Ale dobra, wybiegłem troszkę za daleko. Gdy był grudzień, zdawałem sobie sprawę, że mój sprzęt możliwie nie uciągnie tego Broken Ranksa w takiej jakości, jakiej bym sobie życzył. Laptop, na którym nagrywałem, streamowałem, nie posiadał praktycznie karty graficznej. Procesor też nie był z wysokiej półki, ale dla takiej zabawy na początek w zupełności wystarczał. No i gdy przyszła ta premiera, to na pewno widzieliście, że były lagi, były ścinki, jakość nie była zbyt wysoka, wy się męczyliście, ja się męczyłem i to wtedy już naprawdę zapadła decyzja, że jeżeli chciałbym kontynuować tą przygodę, to na pewno będę potrzebował nowy tutaj sprzęt. Spora część osób również odeszła tu powiedzmy od oglądania z tego względu, że ta jakość była fatalna. Ja zdawałem sobie z tego sprawę, więc tutaj też chciałbym podziękować osobom, które pomimo tej jakości tak zaglądały na te live'iki. W tym miejscu powinien się pojawić nowy sprzęt, który został zakupiony dzięki Wam, także ja Wam dziękuję. Jeżeli chodzi o budżet, na początku założyłem pewną kwotę. Jeżeli bywaliście na streamkach, są jeszcze zapisy, można zajrzeć. Kwota. Myślałem, że to będzie taka wystarczająca. Później, jak się okazało, wszedłem głębiej w temat. No to wiecie, składacie komputer tak powiedzmy już tam sobie gdzieś w głowie, wiecie, co tam chcecie mieć. A później wychodzi, że tu do jednej części możecie dołożyć dwie stówki, do innej 3, do innej 5 i to później kwota rośnie. I tak szczerze, jak to przemyślałem i stwierdziłem, że też nie mogę iść jakby po najmniejszej linii oporu, kupić jako taki sprzęt, aby był, tylko faktycznie trzeba było tam jeszcze trochę dołożyć, aby te zebrane wcześniej środki nie były stracone, no bo wiecie, to po prostu podzespoły byłyby niskiej jakości, nie oferowałyby jakichś wysokich osiągów. Tak powiedzmy, dokładając jakiś tam jeszcze nakład, no to byłem w stanie złożyć sprzęt, który myślę, że wystarczy spokojnie tutaj na dłuższy czas. Będę mógł go rozbudować w pewien sposób, chociaż też tak nie do końca, bo na czymś tam musiałem przeoszczędzić. Ale dobra, przejdziemy sobie do omówienia tej specyfikacji. Ja przyznam się, że to jest za bardzo jakoś nie siedziałem w tych częściach, także dla mnie to też była nowość. Trochę tego internetu musiałem przekopać. I tutaj zaczniemy od serca. Płyta główna ASUS TUF Gaming B660. Jest to płyta główna, która zapewnia slot do najnowszej generacji procesorów Intela. Płyta główna posiada złącze Wi-Fi. Bardzo mi na tym zależało, ponieważ już się przyzwyczaiłem, że na lapku streamowałem bez kabla. Chciałem, żeby tak pozostało i to był strzał w dziesiątkę, bo tak jak teraz przetestowałem tutaj kilka streamów, no to nie ma żadnego problemu, nic nie zrywa, wszystko pięknie śmiga. I tutaj jeszcze kości DDR4, ponoć piątka nie jest wykorzystywana za bardzo, więc też nie było chyba sensu dokładać. Ogólnie chciałem kupić płytę główną Z690, ale były kompletne braki w internecie, jeżeli chodzi o sklep, w którym składałem, więc po prostu zdecydowałem się jakby na tą płytę. Ona cechuje się tym, że nie można podkręcać procesora. A to jakby z tym się liczyłem i po prostu ta płyta wpasowała się w mój budżet, bo płytę główną tak naprawdę wybierałem na sam koniec. Procesor Intel Core 5, 12 generacji, 12600. Bardzo, bardzo zależało mi na tym procesorze. Znakomicie wypada. Porównywalny do siódemki dziesiątej generacji. Posiada 10 rdzeni. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, 6 takich głównych i 4 małych dodatkowych, ale jeżeli chodzi o streamowanie gierki, no to myślę, że spokojnie tu wystarczy i powinien być zadowolony z niego. Dyski, jeden dysk, 1 terabajt. Tutaj potrzebowałbym jeszcze jeden, ale to wiecie, to dodatkowy dysk ja mogę sobie dołożyć w przyszłości. Póki co jest jeden, na początku jakoś tam się pomieszczę, a to jest taka część, że można po prostu sobie tam dołożyć. Obudowa Silentium, Regnum, obudowa jako obudowa. Szukałem takiej, aby była przewiewna, aby miała dużo miejsca. Nie grałem jeszcze w jakieś obciążające gierki, ale jest całkiem niezły przepływ powietrza. Chłodzenie. Jeżeli chodzi o chłodzenie, ludzie w internecie odpowiadali, że spokojnie wystarczy chłodzenie powietrzne.
Ja tutaj stwierdziłem, że też nie ma co oszczędzać na chłodzeniu i wybrałem Navisa F240. Raz, że ładnie wygląda, bo się tam świecą światełka, a dwa, że zapewnia lepsze osiągi dla procesora. Myślę, że to się może przydać przy renderowaniu, montowaniu jakichś filmów, żeby jednak procesor się nie pocił. GeForce RTX 3070 Ti Gaming. Tu jeszcze mogę Wam powiedzieć, że jak zaczynałem jakby gdzieś tutaj planować składanie tego komputera, gdzieś właśnie tak ten styczeń, tak przyglądałem te karty graficzne, to one były bardzo drogie. Jeżeli śledziliście rynek, wiecie, o czym mówię. Naprawdę moment, w którym tu mogłem jakby zakupić ten sprzęt, był chyba jednym z najlepszych, biorąc pod uwagę te ostatnie kilkanaście miesięcy. Także początkowo miała być to tylko zwykła 3060. Byłaby to i tak dobra karta graficzna, spokojnie by wystarczyła do gierek, no może nie tam w jakiejś super jakości, jeżeli chodzi o streamowanie. A przez to, że te ceny spadły i trochę jakby ten budżet sobie tam podniosłem, to mogłem pozwolić sobie na tą kartę i myślę, że tu chyba nie było też właśnie co na tym oszczędzać. Ale tak sobie założyłem, powiedziałem, że kurczę, byłoby dobrze jednak tą kartę mieć taką, żeby tam pograć w przyszłości sobie gdzieś tam w rozdzielczości 2K chociaż. Jeżeli chodzi o pamięć, tutaj Kingstony 16 GB w dwóch kościach. Wybrałem również takie, żeby też miały jednak te światełka. No bo wiecie, jeżeli tu się spędza czas przy tym komputerze w wolnej chwili, no to jest dobrze, gdy on dobrze wygląda. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, tyle co tam przeczytałem, no to 16 giga spokojnie wystarczy, jeżeli chodzi o montowanie, jakieś rzeczy związane z filmami, no to ponoć 32 giga jest wskazane, ale tu właśnie też trzeba było na czymś uciąć te koszty, także pojawiły się dwie kości, w przyszłości na pewno dołożę jeszcze jedną parę. I do tego zasilacz 750 W, nie ma co tutaj opowiadać, taki był wszędzie zalecany i taki się pojawił. Także ja tu jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, osobom, które się przyczyniły, niezależnie ile tutaj dołożyliście tak, do tego sprzętu, ja o Was będę pamiętać. Kolejny temat, który trzeba poruszyć, co z Broken Ranksem. Na pewno zauważyliście, że po premierze nie grałem tyle, ile w wersji 2D. Raz, że ja zazwyczaj grałem na streamkach, przez to, że właśnie nie mogłem osiągnąć jakichś tam dobrych osiągów, no to dlatego troszkę przystopowałem. Przystopowałem również dlatego, że content, no wiadomo, no to było jasne od samego początku. To po prostu skoksowana wersja Taernu, jeżeli mówimy o Broken Ranksie. Jeżeli ktoś tam się nie orientuje, ja posiadam 140 druida na starym serwerze. Praktycznie to, co tam mogłem osiągnąć, to osiągnąłem.
Trochę tam brakowało, brakuje mi celu, aby spędzać więcej czasu. Chyba 2 tygodnie albo 3 po premierze stwierdziłem, że może założę postać na nowym serwerze, żeby też mieć tam jakiś kontakt z ludźmi, którzy dopiero zaczynali tą przygodę. Założyłem rycerza. Z rycerzem jest taka sytuacja, że posiada 84 poziom, też nie ma ciśnienia na levelowanie, ponieważ jeżeli chciałbym biegać jakieś wyższe bossy, no to i tak bym robił to na druidzie. Także ryc jest po to, aby troszkę też pograć z widzami na nowym serwerze, który jest chyba najbardziej liczny, ale też brakuje mi trochę takiej motywacji, żeby po prostu cały swój wolny czas przeznaczyć na gierkę, a może to dobrze, może to zdrowo. I teraz tak, jeżeli chodzi o Broken Ranks, on na pewno z tego kanału nie zniknie. Ogólnie mi byłoby głupio, powiem wam, odciąć się w ogóle od tej produkcji, z racji tego, że ten kanał został zbudowany na was. Także w Broken Ranksa na pewno grać będę. Z racji tego, że będą się pojawiały inne tytuły, o których tu powiem za chwilkę, no to też nie będzie tak, że dzień w dzień będzie Brokenik, ale jak najbardziej, jeżeli chodzi o tego druida, to na dzień dzisiejszy, jeżeli ktoś z gildii obecnej tam zawoła, że potrzebuje druida, ja tam loguję, jeżeli jestem przy komputerze, tak, podczas live'a i nie ma problemu, żeby coś tam skoczyć. Jeżeli chodzi o tego rycerza, to będę sobie nim grał wtedy, gdy będzie slot na loski, tak sobie założyłem, że tylko tą instancję będę biegać. Jeszcze posiadam barbarzyńcę na wersji 2D. Na wersji 2D też planuję trochę pograć po połączeniu serwerów. Z racji tego, że część widowni właśnie została na tej starszej wersji, chciałbym też z nimi mieć jakiś tam kontakt, także tutaj stary serwer Tolnor w wersji Broken Ranks, nowy serwer Kadarin, do tego jeszcze stara wersja gry Taern będą się znajdować na tym kanale. To możecie sobie zaglądać zawsze zakładkę społeczności. Będę wrzucał info, myślę gdzieś w godzinach porannych, czego można spodziewać się na kanale. O, to jest właśnie informacja. W godzinach porannych, jeżeli będę już wiedział coś konkretnego, co będę ogrywać, będę wrzucał, byście wiedzieli, czego można się spodziewać. Także tak tutaj wygląda Brokenik. Kolejna część gry z widzami. Mistrzem w nich nie będę, ale jeżeli będą chętni, już zacząłem sobie powoli ogrywać Fortnite'a, do tego dojdzie CS, do tego dojdzie LoL. Także mamy tutaj 3 gry, w których będziemy mogli razem spędzić czas. Jeżeli oczywiście będą chętni. Sam w nie grać nie będę, więc to po prostu zależy od Was. Myślę, że takie partyjki będą zdarzały się właśnie gdzieś tam po Brokeniku. Ewentualnie gdyby było duże zainteresowanie, to będą po prostu osobne streamy właśnie z tych gier. I do tego dojdą tutaj, słuchajcie, również premiery, nowości. W 2022 roku nie ma żadnej głośniejszej gry. Pojawi się w grudniu tylko Harry Potter, także to na pewno będę ogrywał. Jeżeli będą inne tytuły, zwłaszcza jakieś online, Myślę, że będę próbował swoich sił, wtedy tam powiedzmy ten Brokenik zejdzie na boczny tor, po to, aby przetestować, nałapać też trochę świeżości, doznać tej nowości. A i tu jeszcze czego nie powiedziałem, jeżeli chodzi właśnie o tego Broken Ranksa, bardziej nastawiam się na 2023 rok, ponieważ wtedy możliwe zacznie pojawiać się nowy content, którego ja jeszcze nie doświadczyłem. No i może w końcu pojawi się wersja na Androida, tak? Ogólnie, żeby na tabletach sobie tam popykać, bo to też może wtedy przyjść dużo nowych osób do tej gierki. Proszę, bądźcie wyrozumiali, dawno nie nagrywałem, ale poruszyłem chyba wszystko to, o czym chciałem tutaj wam powiedzieć. Zawsze jest mi miło, że mogę z wami porozmawiać, ale też nie nastawiam się na wyniki. Chciałbym, aby również gry przynosiły mi tutaj przyjemność, więc nawet powiedzmy, jak będzie tam 5 osób na nalewiku, to dla mnie to nie jest żaden problem, żeby tam grać w jakąś grę, no bo po prostu wiecie, w życiu chodzi o to, żeby się nie zmuszać do czegoś, aby grać tylko w jedną gierkę i skupiać się na cyfrach. Jeszcze zapomniałem o kolejnej części, jeżeli chodzi o Broken Ranks, jeżeli chodzi o Taern, wrócimy do czegoś, co organizowałem wcześniej. Z racji tego, że tą gierkę traktuję z dystansem, ale w dobra tego słowa znaczeniu, wrócimy. To loteria nie jest, loteria to nie jest, ale grając wcześniej, zaczynając tą przygodę, stwierdziłem, że byłoby fajnie podzielić się dropem z widzami. Także to wyglądało tak, że jeżeli ja dropiłem jakiś przedmiot, obojętnie czy to był... Znaczy ogólnie kiedyś były tylko rary, teraz są synergole. Epika jeszcze nie zrobiłem, ale było tak, że jeżeli ja złapałem jakiś przedmiot na streamie, od razu robiłem losowanie i osoba, która wygrała, otrzymywała 20% od sprzedaży tego przedmiotu. Myślę, że teraz nawet można spokojnie podnieść to do 30%, także jeżeli będziecie akurat na streamie, ja coś tam złapię, jakiś synergol, rarek, po prostu od sprzedaży taka osoba otrzyma 30% golda platyny. Jeżeli chodzi o epiki, to również się liczy, z tym, że jeżeli złapię przedmiot, który będę chciał założyć, no to po prostu tych pieniążków nie będzie. Ale jeżeli mówimy o Kadarinie, no to mnie interesowałby chyba tylko Gordar i Szmi, także każdy inny epik szedłby i tak na sprzedaż. I teraz jeżeli jesteśmy tutaj w temacie tych epików, kolejna rzecz, o której zapomniałem, ja trzymam Attawę na serwerze Tolnor. Ona została zakupiona z zamiarem rozlosowania jej dla widzów, jeszcze nie wiem jak, nie wiem w jaki sposób. Nie wiem jeszcze do końca, czy w tym roku to nastąpi, bo to chciałbym jakoś fajnie rozegrać, żeby to nie było tak, że wiecie, wbijacie na czat, stream, wpisujecie, nie wiem, chcę epika, ja losuję i tam jedna osoba otrzymuje, nie?
Jakiś tu chciałbym obmyślić plan, także tu Epic będzie i tak jakby dla widzów w przyszłości jeden do rozlosowania. Jeżeli chodzi jeszcze o te tutaj procentowe wartości z dropu, to będzie zawsze pod każdym streamkiem opisane. Zaczniemy to od czerwca, także tu za parę dni. I coś jeszcze. Kurczę, na pewno o czymś zapomniałem, na pewno o czymś zapomniałem, ale to jeżeli będzie ważne, ja to po prostu dopiszę w komentarzu i to będzie podpięte. Wyszło już bardzo długo. Także dziękuję jeszcze raz tu widzowie, że tutaj uwierzyliście we mnie od początku. Pomogliście się wybić na scenie Taernu. Mam nadzieję, że będziecie zaglądać raz po raz, gdy będę ogrywać coś innego. I to tyle. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.